Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o 9:30.
Jan Ratajczak, rozmowa na 96 FM. Witam serdecznie słuchaczy Radia Index, oglądających Index TV. Dziś w naszym studiu, zgodnie z obietnicą, wiceprezydent Zielonej Góry Marek Kamiński. Witam serdecznie.
Witam, witam, dzień dobry Państwu.
W tym tygodniu na naszej antenie wybrzmiał temat, jak polepszyć bezpieczeństwo w szkołach. Ten temat niestety w okolicznościach niebezpiecznych wybrzmiał wcześniej, ale całe szczęście tam poradzili sobie w Zespole Szkół Edukacyjnych w Chynowie z tym. Jak miasto poza tymi gratulacjami, poza docenieniem jakby postawy środowiska nauczycielskiego chce pomagać. Tutaj Jacek Budziński wspominał o tym, że jest na to pomysł, że rozmawialiście na ten temat. Pan potwierdza i czy może trochę więcej powiedzieć na ten temat, jakby to wszystko miało wyglądać?
Tak, chcę zdecydowanie więcej powiedzieć, bo ten temat bezpieczeństwa placówek oświatowych już od dłuższego czasu spędza sens z oczu władz miasta. Sytuacje, które jeszcze miały, które wydarzyły się w ubiegłym roku, to były kwestie gdzieś tam niekontrolowanego wyjścia dzieci z przedszkoli, spowodowały, że tym tematem żeśmy się mocno zajęli. To znaczy zrobiliśmy przegląd systemów, procedur bezpieczeństwa w placówkach oświatowych i mamy z tego jakieś tam rekomendacje, także i techniczne rekomendacje, jeśli chodzi o właśnie o wzmocnienie monitoringów w placówkach oświatowych. Także przejrzeliśmy te dojścia do placówek pod względem bezpieczeństwa na ruchu, na ulicy, na chodniku i takie działania, które idą w kierunku unormowania tego, zostały podjęte, takie drobne inwestycje. Ale ważniejsze jest to, żeby wykreować pewne postawy zachowań uczniów, nauczycieli, pracowników placówek oświatowych w sytuacjach właśnie takich kryzysowych, krytycznych, jakichś niebezpiecznych.
W jaki sposób?
I właśnie grubo przed tymi incydentami, które miały miejsce w szkole na Chynowie, a także w szkole sportowej, podjęliśmy decyzję o przygotowaniu się do tego. To znaczy, pod koniec kwietnia już ruszą szkolenia dla nauczycieli w przedszkolach, szkołach podstawowych, szkołach średnich. Chcemy wyselekcjonować taką grupę liderów, nauczycieli, którzy potem będą prowadzić takie zajęcia z uczniami, czy też swoimi koleżankami, kolegami pracującymi w tych placówkach, o odpowiednim zachowaniu się, o tworzeniu procedur w obszarze bezpieczeństwa.
A to będzie zajęcia z samoobrony, czy...
I to będą szkolenia, Myślę, że niekoniecznie, ale takie, które pozwolą na zachowanie procedur bezpieczeństwa i kreowanie postaw, bo będziemy te szkolenia prowadzić wspólnie z policją, strażą pożarną, ratownikami medycznymi i wojskiem, czyli te cztery jakby obszary współpracy. Chyba 24 kwietnia pierwsza grupa rusza w szkoleniach, to prowadzimy to przy pomocy Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli w Zielonej Górze, ale wykorzystujemy także i bazę tych wspomnianych przeze mnie instytucji. Dwie grupy już są gotowe do udziału w tych zajęciach, po 20 nauczycieli w każdej grupie. Przejdą oni szkolenie 20-godzinne, czyli wydaje nam się, że to będzie wystarczający czas do tego, żeby nabyli oni te umiejętności, żeby potem przekazywać tą wiedzę i umiejętności gdzieś tam dalej.
To tak doraźnie na teraz, a w szerszej perspektywie?
Ale tak, to raczej to nie jest doraźnie, nie na teraz, bo to będziemy kontynuować cały czas. Będziemy mieli tą grupę liderów, która będzie multiplikować potem swoje umiejętności i postawy. Natomiast te rozwiązania techniczne, o których też mówiliśmy gdzieś tam podczas sesji w kuluarach z panem radnym Jackiem Budzińskim, który później w audycji waszej rozgłośni też o tym mówił. Oczywiście jak najbardziej są one do przyjęcia, czyli systemy monitorowania tego elektronicznego, czyli kamery między innymi, czy jakieś inne czujniki, ale także i być może takie bezpośrednie łącze z odpowiednimi służbami. W kilku placówkach oświatowych to zostało gdzieś tam kiedyś zainstalowane, sprawdza się, więc myślę, że warto w tym kierunku iść. Jak najbardziej.
Marek Kamiński, gościem rozmowy na 96 FM. Dziękujemy słuchaczom Radia Index. My zostajemy w Index TV na Facebooku i YouTubie. Rozmawiamy w piątkowej rozmowie na 96 FM o bezpieczeństwie w szkołach zielonogórskich, o planach miasta w tej kwestii. To w takim razie ten szybki przycisk, to wezwanie patrolu, jeśli to miałoby wejść jakby w życie, szkoły biorą to na siebie, czy miasto w jakiś sposób pomoże w tej kwestii?
No, przede wszystkim sobie gdzieś tam policzymy tego koszty. No, miasto jest organem prowadzącym szkół, więc <laughs> wcześniej czy później i tak te pieniądze gdzieś tam się znajdują w budżecie miasta. Czy to jest realizowane przez szkołę, czy też przez Wydział Edukacji, to jakby nie ma znaczenia. Ale jeżeli pójdziemy w tym kierunku, a są symptomy, że to może pomóc, że to może dać poczucie też bezpieczeństwa dyrektorom szkół, dyrektorom placówek naszych oświatowych, no to pewnie w tym kierunku ruch zrobimy.
A w tych wcześniej modernizowanych szkołach, na przykład w budowlance, to już zostało wdrożone? Było to elementem tej modernizacji?
No akurat ten przycisk nie, ale system monitoringu kamery to oczywiście w większości placówek to jest i to działa.
Monitoring?
Oczywiście Czasami są te systemy gdzieś tam już jednak lat temu zamontowane i trzeba je unowocześnić, więc w tym kierunku pójdziemy. No, te sytuacje oczywiście ich trudno przewidzieć, że trudno określić, że one znikną jak kamfora, gdy tylko pojawią się w otoczeniu szkół kamery, ale na pewno będą mogły pomóc w wyeliminowaniu i szybkim reagowaniu.
Czyli w tych projektach nadchodzących też w Łężycy to wszystko jest zawarte, tak?
A to na pewno, jeśli chodzi o nowe obiekty, to na pewno, zdecydowanie.
Też. Mhm. Tutaj dotykam Łężycy, sporo inwestycji drogowych tam się szykuje, ale jeśli chodzi o tworzenie nowych szkół w naszym regionie, w naszym mieście, temat Ochli, takie pytanie mi się zrodziło w głowie podczas sesji Rady Miasta, bo też sporo mówiło się o zagospodarowaniu przestrzeni w Ochli.
Mhm.
Czy jest też pomysł, aby tam placówkę oświaty utworzyć, miejską może?
Znaczy tak, no przede wszystkim jest tam szkoła w Ochli i ona no, przeżywa ten kryzys demograficzny, ale akurat w odwrotną stronę, czyli tam dzieci przybywa, a obiekt jest składający się właściwie z trzech części. Jedna część wybudowana jeszcze w okresie międzywojennym, potem dobudowana chyba w latach 60. i kolejny klocek to gdzieś tam pokłosie lat 80. Czyli mamy obiekt, który architektonicznie no, sprawia duże kłopoty.
A jest szansa na dalszą rozbudowę, skoro mówimy o tych dokładanych klockach?
Jest po prostu za mały i jakaś tam decyzja przed nami, co z tym dalej.
Mhm.
To nie tylko Ochla, tak samo i Stary Kisielin. To są te miejscowości, które, czy no teraz to już dzielnice naszego dużego miasta, które kiedyś były szkołami w dawnej gminie, teraz są jakby tymi peryferyjnymi placówkami oświatowymi, a tamte osiedla się rozrastają. Mieszkańcy Zielonej Góry kupują tam nowe domy, stawiają je, przybywają także i spoza miasta, więc no, trzeba na to poważnie popatrzeć. Teraz oczkiem w głowie i priorytetem jest szkoła w Łężycy i mamy już wybraną pracownię, która opracuje projekt tejże szkoły i na to cały nacisk i finansowy, i organizacyjny miasta pójdzie, ale oczywiście nie zapomnimy o tych placówkach oświatowych, które są na tych obrzeżach, no bo centrum nam się jednak wyludnia w jakiś sposób. Tych placówek jest sporo, to jest pozostałość kilkudziesięciu lat funkcjonowania tego organizmu miejskiego. Ta sytuacja demograficzna jest bardzo dynamiczna i gdzieś tam te dzieci wraz z rodzicami lokują się właśnie na obrzeżach miasta. Stąd potrzeba właśnie budowy w dzielnicy Czarkowo, ale także i myślę, że kolejny krok to będzie Ochla, Stary Kisielin, a także i Drzonków, bo tam też przybywa uczniów w tej szkole.
Sporo do zrobienia jeszcze faktycznie przy tym powiększonym terenie miasta. To jest kwestia lat, kilku, kilkunastu.
Myślę tak, bo to nie da się tego zrobić w krótkim czasie. Trzeba dokładnie przyjrzeć się prognozom demograficznym, popatrzeć także i na rozwój planistyczny miasta, gdzie będą powstawały nowe dzielnice, gdzie będą powstawały nowe domy, nowe mieszkania i tam wtedy lokować te usługi oświatowe, tak aby mieszkańcy czuli ten komfort bezpieczeństwa.
Mhm. Opieka wytchnieniowa też na sesji Rady Miasta temat podjęty tutaj, zapisane jako pomoc Promykowi. Przystąpienie do programu Opieka wytchnieniowa dla jednostek samorządu terytorialnego. Czy na ten temat moglibyśmy też coś więcej powiedzieć?
Tak.
Bo odniosłem wrażenie, że jednak schronisko dla bezdomnych zwierząt skradło, tak potocznie mówiąc, show we wtorek.
No tak, rzeczywiście. Natomiast te sprawy ludzkie dziś zostały zepchnięte trochę na margines, powiem tak kolokwialnie. Ale proszę Państwa, to jest drugi jakby aspekt tego problemu demograficznego, bo społeczeństwo się starzeje, Zielona Góra tego nie uniknie również. Te prognozy są naprawdę powalające. Stąd też trzeba tworzyć usługi społeczne, które dadzą szansę rodzinom na tak zwane wytchnienie, w tym rodzinom, które opiekują się swoimi seniorami, między innymi, bo nie tylko, bo to opieka wytchnieniowa także dotyczy osób niepełnosprawnych, tutaj bez względu na ich wiek. Takich miejsc mamy w Zielonej Górze, ale cały czas jest oczekiwanie mieszkańców, że tych miejsc będzie więcej. Promyk wchodzi w ten program, są tam budowane, czy zostały tam zbudowane miejsca na opiekę wytchnieniową, czyli taką gdzieś mniej więcej około 2 tygodni, tak, kiedy rodzina mająca osobę zależną pod swoją opieką ma coś ważnego do zrobienia, czy też chce po prostu odpocząć, wyjechać na urlop i wtedy może tą osobę oddać do takiego miejsca i czuć się bezpiecznym, że nic się tej osobie nie wydarzy, że będzie ona zaopiekowana przez, w tym wypadku przez instytucje, organizacje gdzieś tam działające w naszym mieście. Także chcemy, bo główny akcent teraz w obszarze usług społecznych kładziemy na zbudowanie tego zakładu opiekuńczo-leczniczego Senior 75+, także też tam przewidujemy takie miejsca, czyli ich ilość będzie przyrastała w naszym mieście, tak aby rzeczywiście spełnić te oczekiwania rodzin, które mają pod opieką osoby zależne. Ważne.
No tak, ale to jeszcze trochę minie, zanim to centrum zostanie wybudowane.
Tak, ale
Czyli tutaj tworzy się jakiś plan na wspieranie takie na bieżąco ośrodków?
tak, bo oczywiście, bo można po prostu, to było przystąpienie do programu, który daje nam szansę na środki, które zabezpieczą nam. To jest koszt około między 600 a 800 zł na taką osobę. To są niemałe środki, są w ramach programów rządowych i staramy się o te pieniądze, aby też wzbogaciły budżet miasta w obszarze opieki społecznej.
Wywołany trochę temat tych dotacji, dofinansowań rządowych. Obawiacie się albo macie jakiś plan B na wypadek, gdyby sporo środków jednak kosztem obronności zostało przesuniętych?
Znaczy, my mamy już jakby zarezerwowane pieniądze na termomodernizację szkół w ramach KPO i tu nie obawiamy się, że tam te pieniądze stracimy, bo pierwsze umowy już niedługo będziemy podpisywać. Już jest podpisany, zresztą rozstrzygnięty został już przetarg na termomodernizację szkoły podstawowej numer 2, to akurat z naszego programu operacyjnego tutaj lubuskiego, czyli tutaj też nie ma obawy, że na to stracimy. Natomiast oczywiście jak najbardziej bierzemy pod uwagę także fakt taki, że nowe obiekty będą musiały też zabezpieczać te formuły obronności, czyli schrony lub miejsca schronienia. To podraża oczywiście inwestycje, ale musimy mieć tego świadomość, że będą pewnie takie wymogi, takie oczekiwania, aby mieszkańcy Zielonej Góry mieli miejsca schronienia w razie sytuacji tych krytycznych.
Ale dotarły już do Was informacje, bo też no, śledzimy, widzimy, często są wiceprezydenci, prezydent w Warszawie, rozmawiają z różnymi ministerstwami, przedstawicielami rządu, władzy.
Tak.
Są jakieś sygnały, że no
Mówi pan, że jakieś środki, które przeznaczone były, nie wiem, na infrastrukturę oświatową, będą przeznaczone na tą obronną?
tak. Tak. No tutaj trzymając się pana działki, o to pytam.
Takich sytuacji na razie nie doznaliśmy, czyli my nie mamy sygnału, że utracimy coś. Będziemy się starać na przykład o dotację dużą na rozbudowę i modernizację stadionu lekkoatletycznego. Nie ma sygnału, że te pieniądze będą przesunięte na budowę schronów dla ludności, czyli liczymy na to, że uda nam się tę inwestycję zrealizować w oparciu o wsparcie rządowe.
Turystyka w Zielonej Górze, może przejdźmy na temat trochę lżejszy, wydaje mi się. Było forum turystyczne w Zielonej Górze w Palmiarni 2 dni temu. Jakie wnioski słyszałem, zresztą już większość mieszkańców też pewnie na to zwróciła uwagę, że gdzieś tę działkę rowerową chcemy pójść, jakby zadbać o te ścieżki.
Mhm.
Zielona Góra nad tym już pracuje od kilkunastu lat, tych ścieżek jest sporo. W takim razie gdzie, w którym kierunku patrzymy, jeśli chodzi o przyszłość?
Tak, najpierw jakbym chciałbym powiedzieć, dlaczego w ogóle to forum poświęcone turystyce, bo to było kolejne, tak? Najpierw mieliśmy forum dotyczące kultury, potem taką debatę na temat kształtu i roli winobrania. Teraz przyszedł czas na turystykę. Nie mówimy, że to jest ostatnie nasze słowo, dlatego że nowe władze miasta chcą po prostu prowadzić szeroki dialog z mieszkańcami, słuchać głosów mieszkańców, co sądzi zielonogórzanin jeden, drugi, trzeci na tematy palące, istotne dla rozwoju miasta. Turystyka jest tym elementem.
I co, mało tych turystów mieszkańcom Zielonej Góry? W sensie jesteśmy chętni do zapraszania?
Ja myślę, że jesteśmy cały czas chętni do zapraszania, bo to jest gałąź gospodarki, która daje, myślę, że także i takiego swoistego kopa społeczno-gospodarczego. Rzeczywiście dwa panele na tym forum poświęcone były tym, jakby nam się wydaje, przewodnim motywom, jeśli chodzi o turystykę zielonogórską, mianowicie właśnie turystyka rowerowa, ta sieć ścieżek w mieście i nie tylko, pozwalająca także na połączenia rowerowe z kolejnymi jakby pętlami rowerowymi, które są gdzieś tam na terenie województwa lubuskiego, czy nawet łączącymi się z innymi regionami, a także i z naszym bezpośrednim sąsiadem, jakim są Niemcy. Mamy świetną sieć już rozbudowaną, w kolejne wchodzimy i to w ramach także tego inteligentnego systemu komunikacji w mieście, transportu. Będziemy budować czy też modernizować istniejące ścieżki rowerowe. To jest w połączeniu także z tym drugim panelem, jaki był poświęcony turystyce kulturowej. Chcemy wypromować miejsca w Zielonej Górze, które będą atrakcyjne, czy są już, ale chcemy, aby były jeszcze bardziej atrakcyjne dla przybyszów gdzieś tam z zewnątrz. I ten panel też to pokazał, te kierunki, w którym to powinno pójść. Myślę, że mamy dobrze skonstruowaną informację turystyczną na wysokim poziomie, chociażby głos jednej z naszych partnerek z Cottbus mówiła, z Forst, przepraszam, która pokazywała jakby różnicę między systemem informacji turystycznej w Niemczech i w Zielonej Górze, pokazując, że nasz jest modelowy i wręcz wzorcowy, co nas cieszy, ale oczywiście nie spoczniemy na tych laurach, będziemy to rozwijać bardziej.
Dziś w tej dyskusji pojawiły się Wzgórza Piastowskie. Pewnie pan odnosi wrażenie, że za każdym razem o nie pana pytam, bo przy zimie rozmawialiśmy o Górce Tatrzańskiej, a tutaj w kwestii turystyki rowerowej.
Tak, jest tam atrakcja rowerowa, tak, jest tam atrakcja i to też pokazało, że rzeczywiście i duża zasługa jest w tym społeczników, pasjonatów tego ekstremalnego akurat rowerowego rajdu po wertepach, ale myślę, że to też jest właśnie też Jakiś element przyciągania turystów spoza Zielonej Góry. Jeśli mamy takie miejsce dobrze zorganizowane, skomunikowane, a jednocześnie też mocno popularne, no to chyba tylko należy się cieszyć z tego powodu.
O 12 sadzimy drzewa, tak? Na Wzgórzach Piastowskich.
Chyba wcześniej.
Wcześniej, pan w Ochli, przepraszam, ale też w Ochli wydarzenie niedzielne, będzie bieg, będziemy biegać po tej części Lasu Piastowskiego właśnie spod H2 Ochli, bieg probówka.
W Ochli, nie w Ochli.
Pan jedzie posadzić drzewo? Ktoś inny?
Tak, dzisiaj jedziemy sadzić właśnie w nadleśnictwie Ochla.
Mhm. Z okazji to jest jakaś szczególna akcja? Coś na ten temat?
Ja myślę, że nie trzeba robić specjalnych akcji, żeby zalesiać tereny, które będą służyły nam potem rekreacji, wypoczynkowi. Każda okazja jest dobra.
Marek Kamiński naszym gościem był w rozmowie na 96 FM. Dziękuję Państwu, że byliście z nami. Panu prezydentowi również dziękujemy.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.
Rozmowa na 96 FM wraca po weekendzie. W poniedziałek zapraszam na godzinę 9:30. Życzę Państwu udanego, spokojnego weekendu.
Rozmowa na 96 FM. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o 9:30.